Cześć! Dziś mam dla Was bardzo tani smartwatch, wyceniany jedynie na sto dwadzieścia złotych. Mowa o Rthyn L sześć. Czy poza wskazywaniem godzin ten zegarek potrafi coś jeszcze? O tym już za chwilę. Zapraszam do testu. Zegarek znajduje się w kwadratowym kartoniku, po otworzeniu którego ukazuje nam się bardzo elegancko zapakowany smartwatch. Wyściółka jest takiego brązowego zamszu. Naprawdę robi to dobre wrażenie. Poza zegarkiem w komplecie znajduje się jedynie kabel do ładowania z magnetyczną końcówką, a także śrubokręt i cztery zapasowe śrubki do przykręcenia tylnej pokrywy. Sam zegarek zbudowany jest z stopu metalu i wyposażony jest w gumowy, przyjemny w dotyku pasek zakończony metalową połyskującą klamrą. Zegarek ten ma okrągły, klasyczny wyświetlacz o przekątnej jeden przecinek dwadzieścia dwa cala. No, zegarek prezentuje się bardzo dobrze, jest on stosunkowo smukły, mierzy jedynie trzynaście milimetrów grubości, a waży sześćdziesiąt cztery gramy. Po prawej stronie znalazł się przycisk do załączania urządzenia. Po lewej stronie mamy tylko mikrofon, natomiast z tyłu urządzenia mamy zdejmowalną pokrywę. W jej górnej części znajduje się grill maskujący głośnik. W dolnej części mamy piny do połączenia z ładowarką, która przyczepia się za pomocą magnesów. Pod pokrywą mamy dostęp do baterii, po odsunięciu której widzimy gniazda na kartę SIM i gniazdo kart microSD. Zegarek ten jest napędzany za pomocą tajwańskiego procesora MediaTek M T dwa pięć zero dwa, który wspierany jest przez jedynie sześćdziesiąt cztery megabajty pamięci RAM. Do tego mamy zaledwie sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci na aplikację, czyli jest to bardzo mała pamięć. Na szczęście można ją rozbudować za pomocą kart microSD o kolejne szesnaście gigabajtów. Zegarek działa na jakiejś autorskiej odmianie którejś z wersji Androida. Niestety nie można w systemie tego sprawdzić zbytnio. System ten jest spolszczony, co prawda spolszczenie jest bardzo małe, około pięćdziesiąt procent, może nawet troszeczkę mniej. Zegarek ten oczywiście nie obsługuje sklepu Play. Działa w miarę płynnie, choć czasem można dostrzec mikroprzycięcia. Oczywiście na tym zegarku nikt w gry grał nie będzie, czyli on służy do podstawowych czynności, dlatego procesor o mniejszym taktowaniu tu się powinien w zupełności sprawdzić. Po włączeniu zegarka ukazuje nam się tarcza zegara. Możemy sobie wybrać jedną z kilku dostępnych tarcz, jest ich bodajże sześć.
W tym celu należy na chwilę przytrzymać palec na tarczy zegara, następnie sobie przesuwamy lewo, prawo i wybieramy najładniejszą dla nas, najbardziej odpowiadającą nam tarczę. Po zegarku operujemy przesuwając palcem lewo, prawo i korzystając z przycisku załączania. Ikony do programów można pogrupować po cztery na każdy pulpit lub też pojedynczo. Pierwszy pulpit oferuje nam takie funkcje jak zbiór kontaktów, możliwość nawiązania połączenia, historię połączeń, a także aplikację do pisania es em esów. Korzystając z każdej z tych aplikacji mamy wybór, czy będziemy korzystać z karty ulokowanej w zegarku, czy też za pomocą Bluetooth skorzystamy z karty ulokowanej w telefonie. Kolejny pulpit oferuje nam takie ustawienia jak przegląd powiadomień. Oczywiście wszystkie nowe powiadomienia otrzymujemy na bieżąco. Kolejna aplikacja pozwala nam odszukać zagubiony telefon, będzie on wydawał dźwięk. Jeszcze widzimy kalendarz i alarm. Na kolejnym pulpicie znowu widzimy odtwarzacz muzyki. Jest też aplikacja, która zdalnie wywoła spust migawki w aparacie telefonu. Możemy też wybrać, z jakim urządzeniem ma się łączyć ten smartwatch. No i kolejna karta kryje nam funkcje zdrowotnościowe, takie jak krokomierz, monitor snu, czy też monitorowanie siedzącego trybu życia, czyli możemy sobie ustawić czas, po jakim telefon przypomni nam, że mamy odejść od biurka i zrobić sobie chwilę odpoczynku. No ale najciekawszą funkcją chyba jest wyszukiwanie głosowe. Jest to taka fajna aplikacja Google, która pozwala nam na zadawanie pytań do wyszukiwarki Google, ale dzięki niej też możemy nawiązać połączenie. Wystarczy powiedzieć zadzwoń oraz nazwę użytkownika, z jakim chcemy się połączyć.
Zadzwoń Piotruś.
Do której z tych osób chcesz zadzwonić? Piotruś Ok lub Piotruś syn?
Piotruś OK.
Dzwonię do Piotruś Ok inny. Po sygnale nagraj wiadomość.
Możemy też w ten sposób pisać es em esy. Bardzo fajna i wygodna rzecz, która bardzo nam ułatwi korzystanie z tego zegarka, ponieważ ekran jest bardzo mały.
Napisz S M S.
To jest przekątna zaledwie trzy i pół centymetra, czyli wygodniej jest do niego
Do kogo chcesz wysłać S M S-a?
Piotruś?
mówić niż pisać, powiedzmy, es em esa. No i mamy tam też takie aplikacje jak stoper i kalkulator.
Co chcesz napisać?
A na ostatnim pulpicie mamy dwie ikonki.
Piszę wiadomość z portalu Telchina.
Jedna służy do zmiany skórek, druga ikona przeniesie nas do ustawień smartwatcha.
Rozumiem, wysłać wiadomość.
Oczywiście bardzo fajną funkcją jest funkcja telefonów w zegarku.
Wyślij.
Okej.
Oczywiście rozmowy, które nim prowadzimy, są w trybie głośno mówiącym.
Wiadomość.
Oczywiście jedną z najważniejszych funkcji smartwatchy są powiadomienia. Ten zegarek oczywiście bardzo dobrze sobie z tym radzi, dużo lepiej niż wcześniej testowany Number One D pięć. Tutaj niemal niezwłocznie Mamy powiadomienie o każdej przychodzącej wiadomości, połączeniu telefonicznym czy jakimkolwiek innym powiadomieniu. W aplikacjach, które możemy sobie pobrać, możemy zdefiniować, które powiadomienia mają być przekazywane na zegarek. Oczywiście, jeżeli przychodzi rozmowa, możemy ją też odebrać za pomocą zegarka i prowadzić ją rozmawiając z zegarkiem. Na przedostatniej karcie mamy dostęp do nagrywarki, stopera i kalkulatora, ale jest też bardzo niezbędna apka, czyli kod matrycowy do zeskanowania przez smartfon, dzięki czemu będziemy mogli sobie pobrać niezbędne oprogramowanie do prawidłowej współpracy smartwatcha z smartfonem. Smartwatch wyposażony jest w wyświetlacz I P S w rozdzielczości dwieście dwadzieścia razy dwieście dwadzieścia pikseli. Jest to dużo mniejsza rozdzielczość niż w testowanym uprzednio Number One D pięć. Pomimo tego nie dostrzeżemy go okiem pojedynczych pikseli. Ekran pokryty jest szkłem odpornym na zarysowania. No i kolejną cechą, która interesuje wiele osób, jest bateria. Otóż w tym zegarku zabudowano baterię o pojemności trzysta dwadzieścia miliamperogodzin. Baterię tę ładujemy za pomocą specjalnego, dedykowanego kabelka, który ma magnetyczną końcówkę. Ta ładowarka trafi w to miejsce, w którym powinna być. Cztery piny zostaną bezbłędnie połączone. Minusem tego rozwiązania jest to, że gdybyśmy nie zabrali kabla, tego zegarka nie naładujemy. Żadna uniwersalna ładowarka nie jest w stanie nam naładować zegarka. A jak długo nam wystarcza energii z takiego zegarka? Otóż bez problemu wystarcza na jeden dzień. Jeżeli mało korzystamy z tych inteligentnych funkcji, nie prowadzimy z niego rozmów, to nawet jesteśmy w stanie przeżyć dwa dni. No i w podsumowaniu muszę stwierdzić, że jest to świetna propozycja jak za sto dwadzieścia złotych. Jest to cena zbliżona do najnowszej opaski Xiaomi Mi Band dwa, a mimo wszystko ten zegarek jednak ma ciekawsze funkcje. No brakuje co prawda pomiaru tętna, ale pomimo tego pozostałe funkcje myślę, że przeważają jednak na korzyść tego zegarka. No i nie ma się co oszukiwać, wygląda to troszeczkę lepiej, bardziej elegancko niż kawałek gumy założony na ręce. No i na plus oczywiście tego zegarka musimy wymienić funkcje zdrowotne, możliwość nawiązywania połączeń telefonicznych, napisania wiadomości. Można go nosić zarówno do odzieży sportowej, jak i do tej eleganckiej, ale ma też wady, brak mu modułu G P S i brak pulsometru, czyli miernika tętna. Pomimo wszystko myślę, że za sto dwadzieścia złotych jest to świetna propozycja. To by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i zostawicie łapkę w górę. A jeżeli szukacie innych propozycji, to przejrzyjcie starsze filmy. Jeżeli nadal nie znaleźliście tego, czego szukacie, to subskrybujcie kanał, bo niebawem będę robił kolejne testy ciekawych gadżetów prosto z Chin. Będą i zegarki, telefony i mnóstwo innych bardzo atrakcyjnych i tanich rzeczy. Pozdrawiam, cześć, do następnego razu.